Dzień 23. Uznając swoją słabość i grzeszność. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Modlitwa do Ducha Świętego Świętej Mariam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Rozważanie dnia. Ta walka trwa w nas nieustannie. Walka pomiędzy postawą celnika i faryzeusza. Jeden uniża się i staje przed Bogiem w prawdzie o sobie. Drugi zaprzecza swej grzeszności i się wywyższa. Tylko jeden z nich odchodzi usprawiedliwiony, jak mówi Pan Jezus. Stanąć w prawdzie, czyli uznać swoją słabość i grzeszność, to warunek i konieczny krok we współpracy z Bożą łaską. Uznanie swojej grzeszności było jednym z głównych motywów, które kierowały młodym Franciszkiem Blachnickim, kiedy przygotowywał się do oddania się Maryi. Tak pisał w swoim kleryckim dzienniku.
Nie mogę oprzeć się na sobie, to jest jasne. Nie mam w sobie absolutnie sił i możliwości do zachowania czystości i ducha nieustraszonej ofiary. Dlatego złożę wszystko w ręce Maryi. Bóg pokornym łaskę daje. Pan Jezus mówi do swoich uczniów: beze mnie nic nie możecie uczynić. Dlatego w akcie całkowitego oddania się Matce Bożej, oprócz uznania swojej słabości i grzeszności, mówimy do Maryi takie oto słowa. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna, i zawsze zwyciężasz. Droga do świętości to nie jest droga, w której ja wstępuję na wyżyny cnót. Droga do świętości to jest droga, w której Bóg zstępuje do mojej nędzy i daje mi swoją świętość. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus wołała, aby miłość była w pełni zaspokojona, musi się zniżyć, zniżyć, aż do głębin nicości i tę nicość przemienić w ogień. Czy to przypadek, że pierwszym świętym Kościoła jest Łotr, zwany dziś dobrym Łotrem? Przestępca i wielki grzesznik, który stał się święty, ponieważ uznał swoją nędzę. I taki, jakim był, oddał się Bogu poprzez prosty akt skruchy i ufności. Maryja zaczyna uwielbiać Boga i raduje się w Bogu, ponieważ wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Maryja uznawała przed Bogiem, że jest niczym i dlatego Bóg napełnił ją wszystkim. Stała się pełną łaski. Dzięki całkowitemu oddaniu mogę wołać do Maryi: jestem niczym, ale jestem Twój. Cóż za cudne słowa. Tych kilka słów wyraża całą prawdę i całe piękno drogi całkowitego oddania. To drugie zdanie zmienia wszystko. Jestem nędzą samą, ale nędzą oddaną, nędzą w rękach Boga. Błogosławiona nędza, która cała należy do Boga.
Kto się uniża, będzie wywyższony. Moja słabość jest drogą, którą Bóg przychodzi do mnie. Jeżeli wypieram się swoich grzechów i słabości, odwracam się do Boga plecami, zamykam drzwi przed łaską. Kiedy oddam moje słabości Bogu przez ręce Maryi, będę mógł przestać się bać. Doświadczę ukojenia, ponieważ Maryja nawet moje słabości wykorzysta dla chwały Bożej i dla mojego dobra. W tym tkwi geniusz Maryi. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Owocem przyjęcia prawdy o sobie jest wyzwolenie, prawdziwa wolność. Lektura duchowa z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Aby oderwać się od samych siebie, trzeba nam po pierwsze z pomocą światła Ducha Świętego dobrze poznać naszą skażoną naturę, naszą nieudolność w czynieniu tego, co dobre, naszą we wszystkim słabość, ustawiczną niestałość, niegodność wobec wszelkiej łaski i ogólną naszą nieprawość. Z aktu oddania sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego w dniu święceń subdiakonatu. Przerażony jestem nędzą i niegodnością moją. Przytłacza mnie ciężar głębokiego skażenia mego. Pełen jestem pychy i złości. Tak wielka jest słabość i chwiejność moja. W jaki sposób mam podołać tym wszystkim obowiązkom? Jak zachować to, co przyrzekam? Czyż nie jest to zuchwałością i zarozumiałością z mej strony? O Mario, Tyś całą nadzieją moją. Wszystko, co otrzymałem dotychczas dobrego w życiu, Tobie zawdzięczam. Tyś wysłuchała wszystkie prośby moje. Dlatego i teraz w Twoje ręce chcę wszystko złożyć. Chcę być sługą i niewolnikiem Chrystusa w Tobie i przez Ciebie. Dlatego oddaję się Tobie całkowicie, ze wszystkim, czym jestem i co posiadam.
Fragment listu z Fatimy księdza Franciszka Blachnickiego. Kluczowym słowem fatimskiego orędzia jest słowo nawrócenie. Nawrócenie jest tutaj równoznaczne ze słowem zwycięstwo. Celem walki nie jest zniszczenie przeciwnika, ale jego uratowanie przez nawrócenie. Maryja mówi o nawróceniu Rosji. Z pewnością ma tu na myśli nie Rosję w sensie etnograficznym, ale cały ten system bezbożnego komunizmu, który tam znalazł swoją siedzibę. Chodzi więc o nawrócenie tych wszystkich niewolników kłamstwa i żądzy władzy, którzy stworzyli cały ten system zniewalania ludów i nim kierują. Tak rozumiane zwycięstwo jako nawrócenie jest celem Chrystusowego dzieła odkupienia. Taki ostateczny cel walki musimy mieć jasno w swojej świadomości. Nie możemy walczyć zwycięsko i być narzędziem Niepokalanej, skoro sami jesteśmy zniewoleni przez grzech. Musimy odwrócić się od grzechu, od wszelkich przejawów swojego egoizmu. W ten sposób, wyzwalając siebie, łączymy się coraz pewniej z Niepokalaną i stajemy się zdolni do wyzwalania innych. Musimy jako naród szczególnie wyzwalać się z niewoli alkoholizmu, z niewoli zabijania poczętego życia i pokutować za te grzechy, bo one są przyczyną dopuszczenia przez Boga nieszczęść. Światło z Fatimy. Bóg kocha małość i nicość. Dlatego wybrał Fatimę. Na początku XX wieku Fatima była nic nieznaczącą wioską z ubogą, kamienistą glebą. Bogatsi mieszkańcy mieli majątki w postaci kilkunastu owiec. A wizjonerzy? Franciszek, Hiacynta i Łucja byli najmłodszymi dziećmi w swoich rodzinach. Najmłodszymi to znaczy najmniej znaczącymi. Ponadto w momencie wybrania daleko im było do świętości. Łucja była uparta, dumna i czupurna. Hiacynta chciała być zawsze w centrum uwagi i cały świat miał się kręcić wokół niej. Franciszek był bezwolny i zanadto uległy.
Bóg kocha małość i słabość. Dziś te małe i słabe dzieci dają nam bardzo ważną lekcję. Uznanie swojej słabości i grzeszności, jeśli jest prawdziwe i pełne, prowadzi do konkretnej postawy, do pokuty. W trzeciej tajemnicy fatimskiej dzieci otrzymały wizję anioła, który trzymał w ręku ognisty miecz i pokazując prawą ręką na ziemię wołał: pokuta, pokuta, pokuta. Dzieci podjęły to wezwanie w sposób niezwykle konkretny. Często modliły się twarzą do ziemi w postawie pełnego uniżenia. Odmawiały po wiele razy modlitwy wynagrodzenia, których zostały nauczone podczas pierwszego oraz trzeciego ukazania się anioła. Odmawiały codziennie różaniec. Mały Franciszek wyznawał: myślę o Bogu, który jest taki smutny z powodu tylu grzechów. Gdybym tylko był zdolny do zrobienia mu radości. Mała Hiacynta uwielbiała zabawy i pięknie tańczyła, jednak po widzeniach otrzymanych od Matki Bożej stwierdziła, że już teraz nie będzie tańczyć i że ofiaruje to jako umartwienie Panu Jezusowi. Dzieci wiele cierpiały, przyjmowały wszystko, co na nie przychodziło, jako pokutę za grzechy oraz w intencji nawrócenia grzeszników. Nawet to im jednak nie wystarczało. Szukały kolejnych okazji do umartwień. Nie chciały stracić ani jednej szansy, aby ofiarować Panu Jezusowi jakieś cierpienie w intencji nawrócenia grzeszników. Postawa tych dzieci wzywa nas do pokuty mocniej niż najwybitniejsze kazanie.
Wezwanie dnia. Spróbuj nazwać po imieniu, w obecności Jezusa i Maryi, te słabości, grzechy i wady, które Duch Święty pozwoli ci zobaczyć, i oddaj je wszystkie Jezusowi przez Maryję. Teraz możesz już odetchnąć z ulgą. Wszystko to, co oddajesz, nie ma już nad tobą mocy. Nie masz już powodu do lęku. Twoje słabości są w ramionach Jezusa. Akt oddania. Napisz dziś na swojej kartce słowa: ja, tutaj imię, uznaję swoją słabość i grzeszność.
Światło słowa. Lecz Pan mi powiedział: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Z drugiego listu do Koryntian. Mały wieczernik modlitwy. Znajdź dziś 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Akt strzelisty. Akt strzelisty to krótkie wezwanie, które można sobie w duchu wielokrotnie powtarzać. Unosi ono nasze serce do Boga i sprawia, że możemy coraz głębiej przyjmować i doświadczać prawdy, którą wyraża. Powtarzaj w swoim sercu słowa aktu strzelistego przez cały czas trwania rekolekcji Oddanie 33. Czyń tak jak siostra Dulcissima, która na wzór Maryi zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Akt strzelisty od siostry Dulcissimy. Jezu, napełnij mnie dziecięcą miłością, którą miałeś do Maryi. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Świadectwo. To są rekolekcje życia. Bez jakiejkolwiek przesady mogę powiedzieć, że to są rekolekcje życia, gdyż nie dają jedynie krótkotrwałego uniesienia, uczucia chwilowej świętości, a zupełnie nowe spojrzenie na wiarę i jej spełnianie w życiu. Wszechstronny program uświęcenia na całe życie. Jakże prawdziwe są słowa świętego Ludwika mówiące o tym, że oddanie Maryi pozwala czynić większe postępy niż lata polegania na sobie. Dopiero teraz ujrzałam pełnię swojej marności, nieudolności i niedostatek wiary. Uważałam się za osobę wierzącą od zawsze, której wiara była dojrzalsza od wiary innych. Jakże kaleka była to wiara pełna skrupulanctwa, małostkowości, skupienia na sobie, oderwana od uczynków miłości.
Prawda tych rekolekcji uderzyła mnie z siłą wodospadu. Tamy zahamowań dręczących mnie od lat puściły. Oddałam ster swojego życia i popłynęłam łodzią najukochańszej matki. Depresja, lęki, napięcia psychiczne, natręctwa, wady charakteru, smutek, gorycz i żal ustępują, gdy tylko zawierzam jej wszystko szczerze i z ufnością dziecka. Trudne relacje w rodzinie uległy poprawie. Dostałam również pełną łaskę modlitwy uniżenia i miłości wobec zmarłego członka rodziny, z którym łączyły mnie trudne relacje i do czego byłam niezdolna w chwili jego śmierci. Wiem, że doskonała matka i królowa naszych serc czuwa. Chwała Panu. Oby wszystkim dane było odbyć te cudowne rekolekcje. Aleksandra.